Z innego źródła.
Tak. Zmieniamy teraz wygląd na bardziej profesjonalny. Wymaga to od nas tak zwane, jak to mówią specjaliści od gruczołów ślinowych, amplua. Ja będę mówił trochę bardziej katedralnym głosem przez chwilę. To wszystko, co teraz mówiliśmy wam w tak zwanym systemie logiczno-analitycznym. Nawiedzonym, intensywnym głosem. Teraz będziemy próbowali wyrazić w myśleniu magicznym, czyli to będzie powiedziane symbolicznie. Pamiętacie, że jeżeli macie problem z wyobrażaniem sobie pewnych sytuacji, to wcale nie oznacza, że nie macie wyobraźni. Oznacza to, że jesteście osobami o wysokiej zdolności abstrakcyjnego myślenia i wasze myślenie obrazowe po prostu na tym nie nadąża. Ale jeżeli widzicie obrazowo, to znaczy, że macie również bardzo mocną wyobraźnię emocjonalno-obrazową. Możecie użyć każdej. Wystarczy, że będziecie mieć zaufanie do tego, że to, co się teraz dzieje, słowa, które słyszycie we własnej głowie, jest informacją, którą sami sobie mówicie. Pamiętasz już, że jesteś w środku świata, a więc nie zastanawiasz się już, czy gdzieś istnieje na tym świecie ktoś czy coś, co determinuje to, kim jesteś i kim masz być. Możesz zmienić swoje środowisko dowolnie. Pamiętasz już, że wszystkie twoje demony zostały dzisiaj przez ciebie wchłonięte i każdy z nich jest twoim osobistym przewodnikiem po jakimś rodzaju mocy. Nie ma przypadkowej części ciebie. Cały kosmos jest twoim organizmem, a więc różne, trudne i nie zawsze jasne części również są częścią ciebie. Zobacz, że otacza cię amfiteatr ludzi.
Z których każdy z nich jest w jakiś sposób z tobą związany. Każdy z nich kiedyś był tobą i ty kiedyś byłeś, byłaś każdym z nich. Możesz widzieć osoby, które najchętniej wyrzuciłabyś lub wyrzucił ze swojego świata, po prostu nie pasują ci. Nie chcesz ich widzieć. Nawet możliwe, że siedzą na wysokich ławkach, tam gdzie już w ogóle praktycznie ich nie widać. Ale są. Co więcej, otaczają ich osoby, które w jakiś sposób są z nimi zbliżone. Te postaci mają jakichś bliskich, z którymi są bliscy. Lubią się z nimi lub nie na jakimś poziomie, jednak mają ze sobą więź. I w tym wszystkim jesteś ty jako centrum. Rozejrzyj się teraz wokół tej budowli, którą stworzyłeś lub stworzyłaś za pomocą przeżyć z ludźmi i zauważ, że wszyscy oni kiedyś byli twoimi rodzicami albo dziećmi, że każdy z nich kiedyś będzie twoim dzieckiem albo rodzicem. Bo to są wszystko twoi ludzie. To jest twoje plemię. Zatańcz z nimi. Czy będziesz się w stanie z nimi kiedykolwiek widzieć, czy nie zobaczysz ich nigdy, albo będą wiecznie na jakichś zewnętrznych orbitach twojego życia, to już naprawdę nie ma żadnego znaczenia dzisiaj.
Bo każdy z tych osób, każda z nich, jeżeli tylko będziesz chcieć na to tak patrzeć, będzie zasilać cię wszystkimi swoimi doświadczeniami. Jeżeli tylko zechcesz widzieć się jedyną autorką tego wszystkiego, całego tego amfiteatru, całego twojego plemienia, od ciebie ono się zaczyna. Więc weź garść ziemi z tej świętej sceny i wysmaruj się w takie znaki, jak lubisz. W twoje osobiste znaki twojego plemienia, które zawsze będzie z tobą. Tak długo, jak zechcesz bawić się w ten świat, jak długo jak zechcesz go sobie stwarzać. To jest ten moment, kiedy oni wszyscy rozumieją język, w którym piszesz te znaki na ciele. I zaczynają tańczyć z tobą. Pozwól im usłyszeć swój głos. Przecież nareszcie możesz mówić głośno. Tutaj są sami swoi. Przed nikim nie jesteś śmieszny. Możesz się pomylić.
O, jest już ten moment, kiedy zdajesz sobie sprawę, że bardziej wygłupić się nie możesz. Tak naprawdę wszyscy się wygłupili. Nawet ci, którzy próbowali być kompetentni, poważni i profesjonalni. Nawet w pewnym sensie próbując udawać, że nigdy nie popełniają błędów i że zawsze robią to dobrze, byli jeszcze śmieszniejsi niż ty. I najważniejsza świadomość, która ci zostaje w głowie po tym całym doświadczeniu, jest dosyć wyzwalająca. A brzmi ona, że próbować to też robić. Oni żyją.